Teraz mamy optymalny skład, cieszymy się, że trzy mecze teraz zagraliśmy w takim składzie, jakim powinniśmy, całą rundę.
W zaległym spotkaniu chrzanowskiej A-klasy MKS Fablok Chrzanów podejmował Sprin Regulice. Chrzanowianie, którzy w końcówce rundy prezentują wysoką formę, musieli ten mecz wygrać, by nie stracić kontaktu z czołówką ligi. Gospodarze nie zawiedli i rozbili rywali 10-0.
Ostatnie trzy mecze właśnie wszyscy do dyspozycji, dlatego też pewne trzy wysokie zwycięstwa.
Od pierwszych minut spotkania Fablok zaatakował, spychając przyjezdnych do głębokiej defensywy. W ciągu pierwszego kwadransa chrzanowianie kilkukrotnie mogli otworzyć wynik spotkania, ale zawodnicy z Regulic bronili się skutecznie. Bramka wisiała jednak w powietrzu. W 20 minucie dogranie Tomasza Kędziory z rzutu rożnego wykorzystał Michał Domurat i trafił głową na 1-0. Kilka minut później było już 2-0 po bramce Tomasza Kędziory. Napór chrzanowian trwał i w 28 minucie kolejny rzut rożny na bramkę zamienił świetnie dysponowany Michał Domurat. Chrzanowianie mieli ten mecz pod kontrolą, dobrze bronili i atakowali. W 35 minucie ładną akcję chrzanowian wykończył Tomasz Kędziora i było 4-0. Dwie minuty później wynik do przerwy na 5-0 ustalił Michał Domurat.
Po pierwszej połowie już wiedzieliśmy, że to jest bardzo twardy mecz i że no, trzeba jeszcze tych kilka bramek dołożyć.
Po zmianie stron dwie doskonałe asysty Rajmunda Raźniaka na bramki zamienił Michał Domurat, dla którego były to kolejno czwarte i piąte trafienie w tym spotkaniu.
Grał na swojej nienominalnej pozycji, ponieważ jest skrzydłowym, grał na środku pomocy. Dzisiaj kreował, piłka go szukała, strzelił bodajże 5 bramek, zaliczył asysty, także świetny występ.
Trener Łukasz Kaduczka dokonał kilku zmian, ale Fablok nie zwolnił tempa i nadal atakował. W 66 minucie Tomasz Kędziora trafił po raz trzeci i zrobiło się 8-0. Przyjezdni sporadycznie kontrowali, ale nie byli w stanie sforsować nieźle grającej defensywy gospodarzy. Chrzanowianie ustawili się wysoko i jeszcze na połowie rywala starali się odbierać futbolówkę. W 72 minucie zawodnicy Fabloku przejęli piłkę niedaleko pola karnego gości i Rafał Brzezoń trafił na 9-0. W 86 minucie wynik meczu na 10-0 ustalił Tomasz Kędziora.
Spodziewaliśmy się troszeczkę trudniejszego meczu, lecz no jak już przyjechali w 11, także wiedzieliśmy, że to dla nich będzie trudny mecz, żeby też przede wszystkim wytrzymać fizycznie, bo w ostatnich dniach tych meczy było sporo.
Zdominowaliśmy całkowicie spotkanie i narzuciliśmy swoje tempo, dlatego też Regulice nie miały za dużo do powiedzenia.
Na pewno wynik cieszy, dwucyfrowa wygrana. Oczywiście mogliśmy wykorzystać dużo więcej sytuacji. Przeciwnik przyjechał mocno w osłabionym składzie, gołą jedenastką praktycznie. Ważne są 3 punkty i to, że mieliśmy możliwość ograć więcej młodych chłopaków, którzy dzisiaj pograli dużo więcej, zobaczyli też, jak to wygląda. Myślę, że te minuty będą owocować w przyszłej rundzie.
Mieliśmy dzisiaj dużo sytuacji, strzeliśmy też dużo bramek, mogło być z 15, mogło być dużo więcej. Fajnie dla drużyny przeciwnej, że wyszli, że pokazali charakter, to się liczy, naprawdę to trzeba im dać za to, oddać szacunek, bo chłopaki wyszli, nie bali się. Fajny mecz, możemy być tylko z siebie zadowoleni.
Teraz chrzanowian czekają ponad 3 miesiące przerwy w rozgrywkach. Runda wiosenna ruszy w połowie marca.
Teraz będzie okres roztrenowania, jakieś gierki na Orlikach, potem będzie taka przerwa świąteczno-noworoczna i wracamy do treningów.
Od połowy stycznia zaczynamy już przygotowanie do nowego sezonu. Miejmy nadzieję, że rozpocznie się zgodnie z planem, czyli w połowie marca. Więc na tą datę będziemy się przygotowywać.
Dzięki wygranej podopieczni Łukasza Kaduczki przerwę zimową spędzą na trzecim miejscu w ligowej tabeli.